Siema wszystkim, ja jestem Dzikpuk i dzisiaj nagrywam live'a. I dzisiaj to będzie taki, nie, taki inny Brawl Stars, bo to będzie to takie jakby cheaty, można powiedzieć. Nie, że ja to zainstalowałem cheaty, tylko patrzcie, widzicie? Tu mam cheaty, <laughs> znaczy nie cheaty, nie? No. I ja sobie właśnie będę grać Mortisem i to jest fajnie. Patrzcie, biorę sobie Mortisa, patrzcie na to. O nie, nie, nie to. To, bo wtedy tak by nie załadowało. Ale ja chory jestem. I patrzcie na to, to jest chore po prostu. Ja przed chwilą grałem, to jest chore, co się dzieje. Widzicie to? Patrzcie na to. Patrzcie, mam nieskończoność tego. <laughs> Widzicie to? No. <coughs> I to jest chore normalnie. Patrzcie na to, jaki ja jestem dobry strzelec. Oddawaj mi tą piłkę. No. Oddaj mi tą piłkę. Możecie walić ile chcecie. Dobra, żeby był remis i ja poczekam, aż będzie ten. Hello? A da się tak strzelić? Właśnie nie da się, nie? Halo? I mogę sobie tu brać ze wszystkich skinów wszystkie te skiny ogólnie. Zadymiarzów mogę sobie brać wszystkie skiny. To jest właśnie fajne. I ja najbardziej lubię tego Mortisa. Nie no, nie strzelę im. Będę się z nimi bawić. O nie, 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 nie. Ja mam plan, co ja zrobię.
Oj, nie udało się. Siema. <laughs> Elo. <coughs> Nie! Jezus Maria, co ja tu zrobiłem? Wiem, ja zaraz poprawię ten ekran. Knypy. Ej, nie! Uff. Nice, a kiedy trafiłeś Sandy? Otwieramy ile chcemy. Możemy jeszcze megaboxy sobie. O właśnie, mogę sobie doładować? Aha, dobra. O mój Boże. Nice. A dalej jest mały ekran? Weź napisz. Nie, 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 nie. To ja zakończę live'a i zrobię jeszcze raz, ale jak będzie Brawl Stars odpalony i wtedy będzie dobrze. Patrzcie na to. O wy lamusy, co wy mnie przyciągacie?